Słuchajcie, moi drodzy, sporo się dzieje w świecie internetu, w świecie M M A, w świecie freak fightów i trzeba sobie to wszystko przeanalizować. A jak to robić, to oczywiście z pomocą fachowców. I my takich fachowców mamy, największych fachowców w świecie Twittera. Dziś też są z nami mister Nejman, cześć.
Witaj, witaj, no niesamowity wstęp.
No i szanowany wyjątkowo przez piłkarskich dziennikarzy w Polsce, o czym mieliśmy się okazję ostatnio przekonać, Greg, cześć.
Dzięki, jak, i cześć, cześć. A gdzie my się przekonaliście?
A gdzieś tam ktoś mówił o tym, że jest taki znany Twitterowicz, że coś tam, coś tam.
Aha, aha, kurczę. Bardzo się cieszę.
Dobra, dobra, nie mów, że nie wiedziałeś.
Nie wiedziałem, no dobra, jedziemy.
No to już wiesz, dobrze. No to jak mówicie, że jedziemy, to dobra. Punkt pierwszy naszego spotkania to jest oczywiście gala Prime sześć Premium, która za nami w arenie Toruń. Nie ma co ukrywać, gdy ostatnio się spotkaliśmy, to delikatnie mówiąc trochę narzekaliśmy na kartę tej gali, że ona nie rzuca do końca na kolana. No i teraz możemy sobie powiedzieć o tym, jak to wszystko miało się z tym, o czym my mówiliśmy kilka dni temu. Oddała ta karta, oddała ta gala, jak wy na to patrzycie?
Y, Zdecydowanie lepsza niż y, się zapowiadało, o, tak bym powiedział. Tak.
Moje zdanie jest takie, że e, ja jestem zadowolony, ale to tylko ze względu na to, że ona potem przyspieszyła, ta gala, bo początek był taki, że no kurwa, jest dwudziesta druga, to, to, to się dzieje, to się nic nie dzieje. Ale potem już przyspieszyła, fajne walki, najba-, najbardziej jestem zadowolony z tego dwa na dwa. To jest, zrobiło różnicę.
No słuchaj, jesteś kolejną osobą, która właśnie podkreśla, że ta walka dała radę i że chyba, nie wiem, czy się zgodzicie, że to jest kierunek, w którym warto podążać, robić takie walki.
Dobra, a widzisz kogoś, kto, kto by miał tak teraz, y, chciałbyś zobaczyć coś?
No,
Jakąś, jaką walkę na przykład dwa na dwa byś chciał zobaczyć? Na przykład Denis Załęcki mógłby z tym swoim kolegą Remikiem, z, z Labrygą i, i z jakimś jego ziomem, nie? By była spoko, co? dwa na dwa jakby na kolana.
Kogo do Labrygi?
ty, no, to byłby dobry kierunek tak naprawdę, chociaż na, mamy takie coś na The War, tylko że tam od razu wparowują w siebie, a tutaj mamy ten taki
Hmm.
Solo.
e, typowo zawodowego wrestlingowego e, zmiany te e, takie, to, to ta zmiana zrobiła naprawdę niesamowite wrażenie dla mnie, bo mówię, kurwa, co tu się nagle dzieje, ten dostaje w łeb i nagle pach, wieść, wejście Dominika i, i taka różnica. No kurczę, takie coś to bym chciał obejrzeć, naprawdę, to, to super sprawa. Nie wiem, kto na to wpadł, ale gratulacje.
Słuchajcie, czy wy uważacie, że internetowa, freakowa kariera Don Kasjo jest na zakręcie?
Yy, Na pewno, na pewno jest, na pewno jest na zakręcie, yy, ale kurczę, nie wiem jak to, wiesz, on, on ma gadkę taką, że on i tak to w- obróci tak, że to będzie wszystko, wiesz, zapomnimy za chwilę o tym, ale yy, no na tych małych rękawiczkach nie wiem, jak on to sobie, czy on chce dalej to kontynuować, czy nie.
Hmm. Grzesiu, powiedz.
To też nie jest nic strasznego przegrywać w tych małych, w sensie jakby tak wziąć na sportowo popatrzeć, bo jeśli ktoś naprawdę ten boks robił, nie, zawodowcy, wiesz, najwięksi, Kliczko i tak dalej, nie, wiesz, dać im małe rękawice z, z kimś słabszym od siebie, yy, kto umie, wiesz, używać tych małych rękawic, też pewnie by im było ciężko, więc to nie jest wielki wstyd, tylko że no yy, dla Kasja trochę jest, no bo co innego mówił, nie? Wiesz, to jest na tej zasadzie, a yy, na pewno powinien unikać tych małych rękawic, ale kto będzie chciał oglądać w dużych teraz go, jak już wiadomo, że w małych przegrywał, cięż, ciężka sp- sytuacja, nie?
Ja przewidywałem tak naprawdę porażkę tutaj Kasjo od samego początku, bo on ma ten typowy, ten swój, jak to mówi, Hollywood. On chce sobie się pobawić, on czeka, aż ktoś tam przestrzeli, gdzieś tutaj podwójna garda, i, a tutaj akurat przy małych rękawicach to było jest nieuniknione, że on po prostu dostanie. A no Tybori chyba nawet i cięższy był od niego. To było widać w ogóle różnicę, jeżeli chodzi o, o fizykę. A i Kasjo po prostu nawet z mniejszym zadorą też sobie nie radził. Wydaje mi się, że no tak jak powiedział Grzesiek, te małe rękawice to jest dla niego, no po prostu to nie jest dla niego. Yy, w dużych może gdzieś tam się jeszcze odrodzić, ale we, w świecie freak fightów no nie ma co się oszukiwać, że mocno upadł, nie? Znaczy w rankingu, nie mówię, że jako człowiek, ale po prostu rankingowo, że dostał, musiałby dostać teraz jakiegoś słabszego zawodnika do tego. A poza tym mówiło się w kuluarach o jego gdzieś tam może powrocie do fejmu i walce z Adamkiem, gdyby ta tutaj wygrał z Tyborim, ale no chyba wydaje mi się, że no nie no, no ch- chcieli,
Nie no, kurwa, weź. Szanujmy się. W walce z Adamkiem w czym? W czym, kurwa, on ma z Adamkiem walczyć?
no ale takie były gdzieś tam podejścia, tak samo jego ze Szpilką, nie? To były gdzieś tutaj jego, takie były zagadki, czy to czegoś takiego nie rozstawić, no ale w tym momencie już wiadomo, że to nawet nie ma o czym myśleć.
No,
No, czy nie ma o czym myśleć, to zobaczymy. Greg mówi o tym, że Kasjo oczywiście tę porażkę obróci jakoś na swoją korzyść. On już oczywiście gdzieś mówił po swojemu po tej walce.
ta.
Natomiast kluczem jest to, jak długo ludzie będą łapać się na, też na to, co Kasjo mówi. Ja myślę, że Kasjo musi wrócić do dużych rękawic, rękawic, stoczyć jakiś jeden, może dwa pojedynki. I myślę, że jeszcze przed nim mogą rysować się jakieś fajne perspektywy na ciekawą walkę. Wy zresztą jesteście lepiej poinformowani niż ja. Ja słyszałem o tym, że są jakieś pomysły dużej walki w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Bokserskiej
Mhm.
No ja też słyszałem i ja się zgodzę ogólnie, że przed nim, przecież słuchaj, ten program, co E B E B zrobił, e, no to mnie brzuch ze śmiechu bolał, no e, mało jest takich ludzi w we frikach mało zostało takich jak on, wiesz.
walki.
No kurczę, jest śmieszny gość i ludzie będą chcieli go oglądać. Ludzie go nie lubią i lubią, nie? Nie ma kogoś takiego, co powie, że ma na niego wyjebane, nie? Więc on na pewno będzie i no ja mu życzę, żeby wygrywał. Ja mu życzę, żeby wygrywał. Potrzeba takich, wiesz, kolorowych osób we frikach, nie? Też nie jest, jakby to powiedzieć, to nie jest nic złego to, co on robi. Wiesz, nie ma żadnych tam obrzydliwych rzeczy, którymi on by tam mógłbyś powiedzieć, że nie, no takiego czegoś nie powinno być. Tak jak wiesz, jest teraz o tej de, de, co dwóch Denisów się pobiło, że i wszyscy mówią, że no takich rzeczy nie powinno być. No Kasjo takich rzeczy nie robi, nie? Czasami pierdolnie coś kilka słów za dużo, ale raczej to jest, wiesz, nie? Do, do jakichś tam granic, myślę. Więc życzę, żeby wygrywał. Życzę mu, żeby wygrywał.
Słuchajcie, nie będziemy mówić o każdej walce z gali Prime, bo też dziś chcemy porozmawiać o karcie Clout M M A w Płocku. Natomiast do jednej walki może warto wrócić, bo my sobie ostatnio tutaj typowaliśmy i jeżeli chodzi o walkę Tarzana, no to tutaj wy byliście zgodni, że on był zdecydowanym faworytem z tego starcia z Soroko. Ja gdzieś tam nie ukrywam, że <laughs> nie do końca może rozumiem, ale mówiłem, że może wygra Soroko. Natomiast właśnie, jeżeli chodzi o werdykt tej walki, to jak wy na to patrzycie, na to, jak ona się zakończyła i na to, jak przebiegała?
Tarzan z Soroko?
Mhm.
No, bez zaskoczenia. Tak to, to było, to wiesz, spodziewałem się, że Tarzan będzie szedł w ten parter, nie? No bo co innego mógłby zrobić, wiesz, Soroko. Soroko jednak coś tam tej stójki potrafi, nie? A widać, że w parterze średnio, nie? I du- dużo większa siła, to było widać jakby z, z innych kategorii wagowych, nie? Tarzan jest naprawdę potężnie zbudowany. Więc yy,
Panowie, pytanie jest proste. Czy będzie coś jeszcze z tego Soroko, czy nie?
moim zdaniem nie.
Okej.
Mm, moim zdaniem to musi wrócić do The War i znowu wrócić do takich ciężko, e, ciężkich przepraw, a gdzie sędziowie tak nie patrzą mocno na, e, na te uszkodzenia, bo podejrzewam, że Soroko tutaj by jeszcze, gdyby postawili tą walkę, to dalej by gdzieś tam walczył, bo walczak jest, ale do takiego, do ciężkich zawodników to raczej nie, tam gdzie jest taki typowo M M A. On walka jeden, bitka i to wszystko, to taka typowa uliczna walka i taki on się w tym powinien e, tylko i wyłącznie znajdywać, bo, bo to się fajnie ogląda. A M M A to nie dla niego.
Dobra, słuchajcie, to kończąc temat gali Prime, to może też jedno pytanie o te ogłoszenia federacji, bo wiemy już oficjalnie, że zawalczy Natalia Wayne, no i wiemy też, że już ogłoszono Erko Juna. No i właśnie, co wy myślicie o tych transferach, o tych ogłoszeniach? Rzucają na kolana, to jest dobry kierunek. Słucham państwa.
To dawaj.
Yy, zacznę od tego tak, że jestem zadowolony z Natalii Wayne, bo nie ukrywam, że znamy się i cieszę się, że się jej udało. Yy, przeciwniczkę ma, nawet nie wiem, kto to jest. To akurat jest tutaj jakiś troszeczkę mismatch, bo uważam, że jako zasięgowa osoba powinna też dostać zasięgową osobę, żeby to się fajnie sprzedało. E, a jeżeli chodzi o Erko Juna, no cóż, yy, czekamy, nie? Gdzieś tam zawalczył w K S W kiedyś. Zobaczymy, jak da sobie radę znowu na polskim podwórku. Nie wiem, w jakim w ogóle jest, yy, w jakim w ogóle on jest yy, treningu, czy on czy coś potrafi teraz, czy coś walczył. Nawet powiem szczerze, musiałbym zobaczyć na Tapology, czy coś on to w ogóle walczył. Czy wy wiecie?
Nie mam pojęcia, szczerze ci powiem. Przecież też nie, średnio mnie interesuje, to nie on y, jakoś nie grzeje mnie. Podejrzewam, że nie wiem, nie wiem z kim on by musiał zawalczyć, żeby mnie y, to przyciągnęło. No Natalia spoko, nie? W sensie y, ktoś zrobił, wiesz, krok w kierunku tej branży, chyba pierwsza osoba, tak? Z, z
Mm, z czegoś, tego pomarańczowego YouTube'a?
tych, ta, ta. Chyba pierwsza, tak mi się wydaje, więc no coś nowego, coś nowego, nie?
Chyba tak.
Troszkę, no, no wiesz, dla niej też spoko, bo inni ludzie już ją zobaczą, już wiesz, jakieś kolejne nowe zas- zasięgi sobie otworzy. I dla y, Prime no też spoko, nie? Na to, ty, tacy ludzie już tam walczyli, że, że to nie jest nic złego. Myślę, że branie to z branży porno czy coś, bo gorsze branże brały udział w, we frikach.
Amen. To jest.
Dokładnie.
Panowie, Clout M M A dwa już za kilka dni, Płock zapłonie. Karta walk doskonale nam znana, chociaż też pojawiają się takie informacje, nie wiem, czy one też, też do was docierają, że może jeszcze będą jakieś niespodzianki, jeżeli chodzi o zestawienia. Natomiast skupmy się na tym, co wiemy na ten moment. Jak sobie patrzę na kartę walk, to nie wiem, czy to jest pierwszy taki przypadek, ale wydaje mi się, że Marcin Najman jeszcze nigdy nie był tak nisko na karcie walki, jeżeli chodzi o jego freakowe pokazy.
I to jest jedno, do, do czego się mogę przyczepić, bo te ogólnie, te Clout dwójka, yy, podoba mi się kilka walk. Yy, te main event i co-main event naprawdę spoko. Yy, Stary Załęcki to samo, jego zawsze chętnie włączę. Yy, Karwat Sfericie nawet, wiadomo, że to jest, yy, inni będą mówić, że to stypa i tak dalej, ale tak pod względem sportowym ciekawi mnie, co tam się wydarzy, nie? Dwóch takich koni. Yy, ale yy, kurczę, to rozstawienie, te, że Najman jest, walczy w piątej walce z Lizakiem, a po nim jest ten Boro, y, później jest jeszcze ten Toni, Toni z tym, no nie, nie rozumiem, nie, kto to układał. Tak samo Albert Sosnowski z Remim walczą w tym y, darmowym na YouTubie. No kurwa, to w ogóle y, śmieszne dla mnie, nie? Śmieszne naprawdę. Nie wiem, dlaczego to jest tak zrobione. Dziwna sprawa. Według mnie.
No to ja powiem tak z inf-
Ktoś ma, wpadł na bardzo głupi pomysł.
Z informacji, które ja tam dostałem, bo też się interesowałem, dlaczego Najman jest tak nisko, przede wszystkim dlaczego Lizak jest tak nisko, no to dlatego, że po tej walce Najman musi dojść do siebie, żeby potem podjąć walkę z Adrianem Ciosem. Yy, I dlatego, że po tej, hmm, chyba jeszcze przed main eventem jeszcze będą chcieli zrobić tą walkę. Yy, albo po.
Ale to się nie trzyma w ogóle kupy, słuchaj, w ogóle.
No to myślałem, że
No ogólnie
Ja rozumiem, jakby to jest,
Kaniowski może...
tak, bo jeżeli...
to można tak wytłumaczyć, ale ta walka Najmana z ciosem dla mnie to jest w ogóle coś dziwnego.
Sorry. Proszę cię, to jak już Kaniowski na jednym krzesełku, ja myślałem, że oni ich te, też ich posadzi na jednym krzesełku, kurwa, u Mirka Oknińskiego, yy, wiesz, w narożniku, jak już takie super pomysły miał, bo się okazało, że to on wpadł na ten genialny pomysł, na jednym krześle sobie ich posadzić na konferencji.
No tak.
Yy, I co tu dużo mówić, no dla mnie to jest śmieszne, tak samo jak Michał mówi, że, że cios, ta walka z ciosem jest śmieszna i, i to, że oni są tak nisko, też jest śmieszne.
O proszę.
I co dalej, jak wygra, jak będą trzy rundy przewalczą, dajmy na to, że trzy rundy przewalczą, wygra niech, obojętnie który, do tej walki z, z ciosem będzie wychodził, kurwa, weźcie.
To znaczy, ja nawet bym zrozumiał tę ideę, dla której, słuchajcie, ta walka Alberta z Remim jest w otwartym na YouTubie.
No to dramat.
To jest taki mocny strzał, żeby ludzie zobaczyli coś mocnego z karty i jeszcze gdzieś może się przekonali, żeby kupić pay-per-view. Okej, niech tak będzie, ale skupiamy się na karcie i może...
Okej.
Od której walki chcielibyście zacząć, słuchajcie? To pytanie do was.
Tej, może od tej najgłośniejszej, może od tych, wiesz, dwóch najgłośniejszych, bo przed chwilą chłopaki dobrze poddymili, nie?
Dobra, słuchajcie, to może...
To
O właśnie, bo ostatnio też rozmawiałem z Kamilem, z Kamilem Mindą, tej, wal... tej, tej, tej rozmowy chyba jeszcze nie ma na naszym kanale, natomiast okej. Denis Labryga kontra Kamil Minda. Jak to widzicie wy?
ja to, a to, a dobra, to mów pierwszy, bo ja przed, a dobra, okej.
Ja po... powiedz może, bo, bo mnie, wiesz co, może powiedz ty, dlatego że ta walka mnie jakoś nie grzeje.
A mnie grzeje, mnie grzeje, tam wiesz, konflikt jest, o, na dodatek chciałbym zobaczyć w końcu Labrygę, wiesz, z, z jakimś zawodnikiem, nie? Z zawodnikiem, no Minda jest zawodnikiem, ma, ma stoczonych ile chyba dwanaście walk zawodowych, mi się wydaje, osiem cztery czy coś, coś takiego ma bilans. Y, tylko że je, chciał, to Labryga jednak wywodzi się ze stójki. Jeśli on by przegrał z Mindą, który to nie jest przecież, y, to nie jest gość, który w swoje walki, wiesz, rozwiązuje w stójce i tak dalej, no. A jeśli on by to przegrał, to to by było dziwne, aczkolwiek ja stawiam ci, kurczę, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jednak nie postawię na nic, ale walka grzeje mnie, grzeje mnie walka bardzo, w każdym razie to jest walka, na którą ja na pewno na, na tą i na, ten, na tę następną wykupię pay-per-view.
Ja też nie wiem, ale tak bym dawał pięćdziesiąt jeden może do czterdziestu dziewięciu dla Denisa, bo wiadomo, że
Okej.
Ja też.
jakby płaszczyzna, w której ta walka będzie się toczyć, to był wybór Denisa.
I tak.
On chciał walczyć właśnie w takiej płaszczyźnie i myślę, że to może być ten języczek uwagi.
To tak, to się zgadza.
mister Nejman, chcesz coś dorzucić od siebie?
Mm, szczerze, to będę tylko patrzył, no tak, tą walkę bez, bezuczuciowo. Naprawdę, jeżeli chodzi albo o Labrygę, albo o Kamila Mindę, nie mam tu żadnych jakichś takich zainteresowań, jeżeli chodzi o jednego do drugiego, bo zawsze ten Labryga jest dla mnie turbo irytujący tym swoim e, próbą takiego ładnego mówienia, a tak naprawdę mu to bardzo chujowo wychodzi. No, y, ale ja chciałbym dorzucić jedną rzecz. Co mnie interesuje na tej karcie, tak naprawdę to tylko i wyłącznie dwie walki. Boro na dziesięciu? Wydaje mi się, że po trzeciej walce to już będzie koniec, bo tam jest chyba po minucie, tak? Każdy wchodzi.
Nie wiem.
To może być tak, że po trzeciej już będzie koniec. Yy... I Najman Lizak tak naprawdę, bo kurde tutaj nie wiem nawet jak obstawić, a chcę to obstawić. I nie wiem jak.
A mnie to denerwuje właśnie, mnie ta walka właśnie denerwuje, bo Najman to jest, wiesz, maszyna do, do robienia dymów beki i dali mu Lizaka, z którym się lubi i którego każdy lubi i to jest mm, stracona gala dla, ma- dla, pod względem Najmana, w sensie, że daliby mu Sosnowskiego i teraz byśmy siedzieli, kurde, co się wydarzy, nie, wiesz, y, konflikt, jak zostanie wyjaśniony, a to, ch- no nie wiem, nie wiem.
No tak.
Dali Sosnowskiego, rzucili na pożarcie temu Remikowi, wiesz, mordercy, taki morderca, kurwa,
No to prawda.
Słuchajcie, ja ostatnio rozmawiałem z Albertem i on się przyznał, że jak się decydował na tę walkę, to on nie miał pojęcia w ogóle, kim jest Remi i co sobą prezentuje.
wychodzi do...
Także tutaj on jest mocno zaskoczony tym, co się dowiedział o Remim.
No, no,
Jaki to kozak.
no tak, właśnie,
No
Chociaż czy to jest
nie dziwi.
tutaj to akurat
taki kozak, bo może ja
W sumie nie jestem,
można się zdziwić.
przesadzam, nie wiem.
w sumie nie jestem zdziwiony, że Albert nie wiedział, bo Albert tak wygląda, jakby właśnie nie wie, jakby mało wiedział obecnie.
<laughs> No ta jego mina, kiedy oni na tym face to face się starli, ja pierdolę. To było mistrzostwo świata.
No.
Ale muszę wam coś powiedzieć, bo patrzę na tę kartę i oczywiście widzimy tu pewne mankamenty, że za nisko jest walka Najmana, że może ten Albert z Remim tutaj na otwartym to nie do końca, może też ten Boro to gdzieś tym nas nie kupili.
Tak, tak.
Natomiast jak patrzę na całą kartę walk, no to to jest mega karta.
Jest okej.
Ja jestem bardzo ciekawy tego, co się wydarzy.
Jest okej. Ja tak samo, ja tak samo mówię. I tak samo main event też mi się podoba, że y, zrobili main event w, y, wiesz, często jest tak, na przykład te konflikty wszystkie wystrzelają się do y, tych przedostatnich walk, a na końcu jest walka typu Lexi Natsu. Wiesz, przed chwilą miałeś walkę y, ten Denis Załęcki z Alanem Kwiecińskim, gdzie wiesz, ogień był i na trybunach i ten, a za chwilę wchodzi Lexi Natsu. I to było takie dla mnie, zawsze ja tego nie rozumiałem. Wiem, że to chodzi o zasięgi i tak dalej, ale tak y, kurczę, wydawało mi się, że fajnie jak na końcu jest ta, wiesz, ta wisienka, nie? Tak jak było, pamiętam, Fame chyba Kasjo z Normanem Parkiem. I to było też spoko, nie? I właśnie teraz ten Omielańczuk y, Załęcki, moim zdaniem to jest właśnie bardzo dobry wybór, że to jest main event, nie? Tak samo mam nadzieję, jak Załęcki będzie z Labrygą, że też to będzie taki, wiesz, main event, a na przykład co-main event będzie jakiś tam zasięgowy, nie? No, to, to mi się bardzo podoba. Ogólnie ta karta mi się podoba, tylko mu mówię, ten Najman z Lizakiem troszkę za nisko, że przed tym, bo jeszcze ten Boro, później jest ten Toni, no to mi się tak średnio podoba. No, ale tak ogólnie karta jest spoko.
To może coś potypujemy, co wy na
No
No to
to?
dawaj.
słuchajcie, skupmy się może teraz na tej walce wieczoru, dobrze? Bo jeszcze warto o tym porozmawiać.
Okej, okej.
To jest oczywiście temat rzeka, każdy próbuje gdzieś odpowiedzieć na to pytanie od wielu tygodni.
Aha, faktycznie jeszcze walka wieczoru.
Omielańczuk czy, czy Załęcki? I może zapytam tak, bo widzieliśmy ostatnio Denisa, że ta forma jest już lepsza, tudzież dużo lepsza niż ta, którą prezentował wtedy na tym słynnym face to face.
Lepsza.
Natomiast czy to sprawia, że gdzieś te jego szanse rosną? Jak ty na, jak wy na to patrzycie?
Y, ja go...
Dla, dla mnie Daniel i tak ma tutaj zdecydowaną przewagę i, i uważam, że tutaj, bo aha, bo czekajcie, bo tutaj są jakieś zasady, że oni walczą w stójce, tak, w K jeden, czy oni w boksie, a potem jeżeli on sfauluje trzy razy, to przechodzą do M M A, tak?
To jest boks. To jest boks. Dwa razy sfauluję to do...
Wydawało mi się, że to jest boks, ale jeżeli Denis dwa razy kopnie, to przechodzi do M M A.
Aha.
No, no dla mnie, ja powiem tak, y, dla freaków lepiej jakby wygrał Denis Załęcki.
<laughs> Dobra.
Bo jest, y, wiesz, lu- tutaj ja nie mówię, bo tutaj, wiesz, y, duża krytyka go tam spotkała po tym z Labrygą i w ogóle, nie? Często, ale no co by nie mówić, to jest, y, spójrzcie, jakie zasięg, jaki zasięgowy on jest, jakie on robi zasięgi im. Co przecież na tej konferencji, ja, ja nie oglądałem konferencji na żywo i tylko czytałem na Twitterze, dopiero później sobie od, odpaliłem jeszcze raz, y, to czytałem, że ale stypa, ale stypa, nie na konferencji mówię, na tym, co oni się pobili, y, z Sosnowskim, co to było.
Mhm.
Nie face to face, tylko roast, o.
Roast.
I że wie, że nic się nie dzieje, tu z Sosnowskiego tam jakieś e, memy, wie, jakieś filmiki, coś, ale no nic się nie działo i nagle, kurczę, cały internet zawalony tym y, Załęckim z Labrygą, nie, wiesz. I tak jest ciągle, co konferencja czy co gala, ciągle jest coś z nim, dlatego jakby wygrał, to dla Clout dużo lepiej, ale czy wygra? I to jest właśnie fajne też w, tych co-main, w tym co-main evencie i main evencie, że y, też tutaj bym bardziej tak pięćdziesiąt jeden do czterdziestu dziewięciu, nie? Na coś. Nie ma czegoś takiego oczywistego dla mnie. Tutaj pięćdziesiąt jeden, no może pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu dla Omielańczuka. O. Zobaczymy. A wy jak sądzicie?
No dla mnie Daniel jest zdecydowanym faworytem, bo jeżeli <laughs> Denis tak naprawdę jeszcze niedawno ważył chyba sto trzydzieści, tak? I teraz nagle chce zejść do stówy, już zszedł dwadzieścia kilo, to równocześnie oprócz...
Ale pamiętaj, że dużo to jest woda. Pamiętaj, że dużo to jest woda. Mm. Jak tyle ważysz, to tej wody też się dużo zbiera i to szybko schodzi.
No tak.
To nie jest, wiesz.
Tak, ale mimo wszystko on, no to, to jednak równocześnie dużo wytracasz y, też mięśnia. Nie wiem, wydaje mi się, że y, tutaj Daniel, jeżeli to dobrze przeczeka, a wydaje mi się, nie wiem, mam jakieś przeczucie, że ta walka się zakończy kontuzją. Hm.
I właśnie chciałem, o, chciałem to powiedzieć, że patrzcie, jak gadaliśmy po High League'u, że na Denisa już się nikt nie nabierze, bo te dwie kontuzje i ten, i przy-, co z nim dalej.
Mam prawo sądzić? Tak.
I zobaczcie, że nikt nie wspomina o tym, nie? E, teraz dopiero powiedziałeś, ale, y, Nikt nie gada o tym, że, że to tak wyszło. Teraz wszyscy czekają na walkę. Tak samo y, na pierwszym Cloucie problemy z tym pay-per-view. Też już się nie gada o tym, że kurde, nie kupujemy tego, bo y, na ostatnim tak odjebali czy coś, nie? No nie gadamy o tym. I widzisz, szybko się zapomina. To jest ile minęło od tamtej gali? Dwa miesiące, trzy miesiące?
No, życie afer w internecie jest bardzo krótkie.
Tak. Już nikt nie pamięta o tym, nie?
Dobra, powiedzcie mi, słuchajcie, Dawid, Za, Dawid Załęcki kontra Le Banner, jak wy to widzicie? Dla mnie kluczowe pytanie oczywiście, ile Le Bannera jest w Le Bannerze.
Nie wiem, nie zdziwię się, jak w piątek czy tam czwartek będzie komunikat, że y, walczy jednak Tomek Sarara zamiast Le Bannera. Bo to różnie
<laughs> Dobra, klasyczek,
Klasycznie.
klasycznie, tak.
klasyczek.
No.
Też uważam, że dopóki Le Bannera nie zobaczę w klatce zamkniętej, zresztą to nie uwierzę.
Tak, również.
Zapracował sobie na taką opinię.
Tak, ale w każdym razie w walce widzę duże szanse y, Crazy'ego, w jakiej formie by nie był Le Banner, bo wydaje mi się, że Załę- akurat, że Dawid to kur... z każdym byłby w stanie coś, z, wiesz, zdziałać. Nie mówię, że był, wygrałby z każdym, ale że z każdym byłby w stanie coś dla siebie tam, wiesz, uczknąć troszkę, nie? Więc kibicuję mu.
No ale jest ciężka do wytypowania ta karta, naprawdę. W przeciwieństwie do poprzedniego Prime'u, bo właściwie większość kuponów mi weszło, ale tu, kurde, naprawdę jest ciężko tutaj do wytypować tak, żeby wiedzieć, o, tutaj są pewniaki. Tu naprawdę ciężko, jeżeli chodzi o pewniaki.
Cios w, pi- cios, cios w pizdę to jest mój typ. Jedyny mój typ to, że cios dostanie na pizdę na tej gali. I nic więcej.
Hmm.
Słuchajcie, i to, że to są takie walki właśnie, które ciężko wytypować, to jest w tej karcie najfajniejsze. Ja też teraz nie będę nas wszystkich zresztą zmuszał do tego, żebyśmy gdzieś tutaj typowali, bo to nie ma sensu.
Tak, tak.
To jest wyrównana karta.
Tak, tak.
Troszeczkę sobie o niej porozmawialiśmy. Porozmawialiśmy też o tym, że może nie wszystkie rozwiązania co do tej karty i umiejscowienia walk nas zachwycają, natomiast sama karta broni się sama. Oby więcej takich kart i widać, że, że Clout idzie w dobrą stronę i tak trzymać. Chyba pod tym się, się podpiszecie, że z przyjemnością sobie to zobaczymy.
Powin, powinni nam, no pięknie tutaj wy- wystawiliśmy im laurkę, powinni coś nam odpalić, myślę. To jest same pochwały.
No podobno mają.
No.
<laughs>
A, widzisz.
Wszystko.
Nie, zupełnie na poważnie mówię. Wiecie, dla mnie też y, nie ma co ukrywać, że cały czas przynajmniej tą jedną nogą staram się być w świecie sportu. No to ta karta dla mnie jest to zupełnie coś ciekawszego niż na przykład ta ostatnia karta Prime'u. Tutaj mam gdzieś jednak ten wątek sportowy i on mnie bardzo tutaj interesuje.
No masz walki, trzy ostatnie walki, masz walki, yy, ja bym powiedział, że sportowe. Mimo że to
No i oczywiście
No samych kozaków, nie?
pomieszane te, ale masz...
Waga ciężka.
Super Mario kontra Skrzypas. No to jest walka
Trzy razy waga ciężka.
Tak,
tutaj, która może być takim czarnym koniem.
tak, tak.
No ale to muszę wam przyznać jeszcze jedną rzecz, że zazwyczaj przy tych freakach mamy jedną walkę w wadze ciężkiej, zazwyczaj, max dwie. Tu mamy raz, dwa, trzy, trzy ostatnie. Plus Najmana mamy takiego w wagi ciężkiej z Lizakiem, no i Karwata z wujaszkiem Fericze.
Karwat też. Sosnowski.
No i co, jeszcze mamy pierwsze dwie walki Alberta z Remikiem i jeszcze tego Skrzypasa Super Mario. No właściwie no taka mocno męska ta karta. Bo walczy też Laluna, nie? No nie no, żartuję.
No nie powiedzieliśmy nic o tej walce Laluny rzeczywiście i może zostawmy to tak. Będzie jeszcze okazja. To też jest pytanie do was. Dobra, to na koniec pytam. Słuchajcie, bo jest taka teoria, są tacy ludzie, że jak wychodzą kobiety do walki, to oni albo sobie idą zaparzyć herbatę, albo wychodzą z psem na spacer. Jak wy robicie?
Yy,
Oglądacie, jaracie się kobiecym M M A?
yy, różnie, na przykład lubię, lubię Dominikę Rybak yy, z, z Fame, teraz z Fame'u, wcześniej z Prime'u.
Zależy.
Yy, Marta Linkiewicz też yy, według mnie spoko sobie radzi i to takie jest dosyć interesujące, że jakoś tam yy, to oglądam. Yy, A reszta, no rzeczywiście tak, szczególnie jak nowy, ktoś, no, nowe kobiety, no to wtedy tutaj jest, to jest średnio, ale im więcej trenują, tym y, już do tego, wiesz, ekranu nie odchodzę, nie?
Tak.
Bo sobie coś tam zerknę zawsze.
No często pokazują więcej charakteru niż jeden facet w tej klatce, to trzeba przyznać.
No.
E, także tu czasem mi się to podoba, bo niejednokrotnie charakterem nie jedna wygrała.
Zgadzam się. I tyle.
Dobra, słuchajcie. Drodzy widzowie, dwudziesty ósmy dzień października, gala Clout M M A dwa. Bardzo ciekawa karta, o czym dziś tutaj wam mówiliśmy. Nie płacą nam za to, być może w przyszłości zaczną. Nie mamy nic przeciwko, natomiast gorąco zachęcamy do śledzenia tej gali i też zachęcamy do tego, aby za tydzień mniej więcej spotkać się z nami ponownie. Wtedy porozmawiamy o tym, jak to wszystko, o czym dziś sobie opowiedzieliśmy, wyglądało w rzeczywistości. mister Nejman i Greg, bardzo wam dziękuję, panowie.
Dzięki.
Dziękuję bardzo, trzymajcie się.
No i widzimy się za tydzień. Dzięki. Cześć.